Dzień dobry wszystkim, dzień dobry, tu Dorota Ożóg, zapraszam na naszą poranną kawę z Bogiem, czyli spotkania ostatnio nieustannie każdego dnia z Pismem Świętym. Czytamy sobie Stary Testament, więc wiele ludzi, jak rozmawiam, ma marzenie, chciałabym w życiu przeczytać chociaż raz Pismo Święte. Myślę, że jest to dobra okazja, że możemy robić to razem, że nie musisz czytać samodzielnie, choć Ci bardzo polecam, ale jeśli miałoby do tego dojść, że nigdy tego nie zrobisz, bo ciągle nie będzie czasu, <clears throat> to możesz uczestniczyć właśnie w tych spotkaniach. Czytamy sobie króciutkimi fragmencikami, więc nie jest to duży nakład czasowy, a każdego dnia ziarnko do ziarnka, prawda? Dzisiaj, a jesteśmy na samym praktycznie początku, jeszcze w pierwszej księdze Mojżeszowej i dzisiaj mamy fragmencik zapowiedź narodzenia Izaaka. <clears throat> Potem ukazał mu się Pan w Dąbrowie Mamre, gdy siedział u wejścia do namiotu w skwarne południe. Abraham. <clears throat> A podniósłszy oczy, ujrzał trzech mężów, którzy stanęli przed nim. Ujrzawszy ich, wybiegł od wejścia do namiotu na ich spotkanie i pokłoniwszy się aż do ziemi, rzekł: Panie, jeślim znalazł łaskę w oczach Twoich, nie omijaj, proszę, sługi swego. Pozwól, by przyniesiono trochę wody, abyście obmyli nogi wasze, potem odpocznijcie pod drzewem. Przyniosę też kawałek chleba, abyście się posilili. Wszak po to wstąpiliście do sługi waszego, potem możecie pójść dalej. Wtedy oni rzekli: uczyń tak, jak powiedziałeś. I pospieszył Abraham do namiotu, do Sary i rzekł: rozczyń szybko 3 miary wybornej mąki i zrób placki. Potem pobiegł Abraham do bydła, wziął młode, delikatne i dobre ciele i dał je słudze, który spiesznie je przyrządził. Wziął także masło, mleko i cielę, które sporządził, i postawił przed nimi. Sam stanął przy nich pod drzewem, a oni jedli. I wtedy rzekł do niego: gdzie jest Sara, żona twoja? A on odpowiedział: <clears throat> w tym oto namiocie. Wtedy rzekł: na pewno wrócę do ciebie za rok o tym samym czasie, a wtedy żona twoja Sara będzie miała syna. Sara zaś podsłuchiwała u wejścia do namiotu, które było za nim. A Abraham i Sara byli starzy w podeszłym wieku. Ustało zaś już u Sary to, co zwykle bywa u kobiet. To też roześmiała się Sara sama do siebie, mówiąc: teraz, gdy się zestarzałam, mam tej rozkoszy zażywać, a i Pan mój jest stary. Na to rzekł Pan do Abrahama: dlaczego to roześmiała się Sara, mówiąc, czyżbym naprawdę mogła jeszcze rodzić, gdy się zestarzałam? Czy jest cokolwiek niemożliwego dla Pana? <clears throat> W oznaczonym czasie za rok wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Wtedy Sara zaparła się, mówiąc: nie śmiałam się, bo się bała. Nie śmiałam się, bo się bała, tak jest napisane. Ale on rzekł: nieprawda, śmiałaś się. Potem wyruszyli stamtąd owi mężowie i skierowali się ku Sodomie. Abraham zaś szedł z nimi, aby ich odprowadzić. A Pan mówił: <clears throat> czy mam zataić przed Abrahamem to, co zamierzam uczynić? Wszak z Abrahama na pewno wywodzić się będzie wielki i potężny naród i przez niego będą błogosławione wszystkie narody ziemi. Wybrałem go bowiem, aby nakazał synom swoim i domowi swemu po sobie strzec drogi Pana, aby zachowywali sprawiedliwość i prawo, tak iżby Pan mógł wypełnić względem Abrahama to, co o nim powiedział. Potem rzekł Pan: wielki rozlega się krzyk przeciwko Sodomie i Gomorze, że grzech ich jest bardzo ciężki. Zstąpię więc i zobaczę, czy postępowali we wszystkim tak, jak głosi krzyk, który doszedł do mnie, czy nie, muszę to wiedzieć. <clears throat> Potem odwrócili się mężowie i poszli stamtąd do Sodomy. Abraham zaś stał nadal przed Panem. I zbliżywszy się, Abraham rzekł: czy rzeczywiście zgładzisz sprawiedliwego wespół z bezbożnym? Może jest w tym mieście 50 sprawiedliwych, czy także ich zgładzisz i nie przybaczysz miejscu temu przez wzgląd na 50 sprawiedliwych, którzy są w nim? <clears throat> Nie dopuść, byś miał uczynić coś podobnego, by uśmiercić sprawiedliwego wespół z bezbożnym, by sprawiedliwego spotkało to samo, co bezbożnego. Nie dopuść do tego, czyż ten, który jest sędzią całej ziemi, nie ma stosować prawa? I rzekł Pan: jeśli znajdę w mieście Sodomie 50 sprawiedliwych, przebaczę całemu miejscu ze względu na nich. Odpowiedział Abraham i rzekł: oto ośmielam się jeszcze mówić do Pana mego, choć jestem prochem i popiołem. Może zabraknie pięciu do tych 50 sprawiedliwych. Czy zniszczysz całe miasto z powodu tych pięciu? I rzekł: nie zniszczę, jeśli znajdę tam 45. <clears throat> Na to ponownie odezwał się do niego i rzekł: może znajdzie się tam 40. I odpowiedział: nie uczynię ze względu na tych 40. I rzekł: <clears throat> niech, jakie negocjacje, nie? Niech nie gniewa się Pan, proszę, że jeszcze mówię. Może znajdzie się tam 30. I odpowiedział: nie uczynię, jeśli znajdę tam 30. I rzekł: oto ośmielam się jeszcze mówić do Pana, może znajdzie się tam 20. I odpowiedział: nie zniszczę ze względu na tych 20. I rzekł: niechaj nie gniewa się Pan, proszę, gdy jeszcze raz mówić będę. Może znajdzie się tam 10. I odpowiedział: nie zniszczę ze względu na tych 10. I odszedł Pan, gdy skończył rozmowę z Abrahamem. Abraham zaś wrócił do miejsca swego.
<clears throat> Taki mamy fragment na dzisiaj. Jakby dwie tutaj sytuacje są pomieszane w tym jednym akapicie, pomieszane jedna po drugiej w jednym akapicie. Najpierw jest sytuacja, gdy <clears throat> do Abrahama przychodzi trzech mężów. Ale o co mi chodzi? Że co jest niesamowitego w tym dla mnie momencie, chociaż proszę Ciebie też, żebyś sama sobie zadała takie pytanie, co w tym fragmencie jest dla Ciebie, co Tobie ten fragment mówi. Jeśli chcesz, to zostaw komentarz, bo myślę, że tak jest na dużo, dużo może być różnych pięknych przesłań, które możemy też pominąć jak najbardziej. Dzień dobry! Widzę, że Jagodzianka, Estera, fajnie, że jesteście, dziewczyny. Kochane, ja się podzielę tym, co dla mnie tutaj wybrzmiewa. <clears throat> Na początku przede wszystkim Sara, która usłyszała, że zajdzie w ciążę w wieku chyba 95 lat i roześmiała się z tego, czyli nie uwierzyła, wręcz wydrwiła. I popatrzcie, czy tutaj możemy sobie zadać pytanie, bo w wielu miejscach jest powiedziane, że stanie ci się, jak uwierzysz, że jeśli wierzysz, to tak ci się stanie, że jeśli będziesz mieć wiarę jak ziarno gorczycy, tak, gorczycy. Czyli ta wiara jest taka istotna dla Boga, że człowiek wierzy, że to mu się może stać. A tutaj mamy piękny przykład sytuacji, w której Sara nie uwierzyła, a jej się stało. Nie uwierzyła i nawet co więcej, wydrwiła to, a i tak jej się stało. <clears throat> I czy to też nie jest taka piękna dla nas nadzieja? Ponieważ dla wielu ludzi często w różnych trudnych sytuacjach wierzyć jest najtrudniej. Bo wierzyć jest najtrudniej, najłatwiej jest nie wierzyć, bo to nie wymaga od nas żadnego energetycznego wysiłku. Wiara spożywa wysiłek, szczególnie jeśli jest to wiara wbrew okolicznościom, wbrew logice, wbrew argumentom racjonalnym. Chcesz podtrzymywać wiarę w sobie, to cię to kosztuje wysiłek. Dlatego jest nam ludziom to najtrudniejsze, ale i za to dostajemy największą obfitość. Tak ja to widzę, że dlatego właśnie to jest takie najcenniejsze wierzyć, nie? Do ostatniej chwili w niepojęte cuda, w niemożliwe. <clears throat> Logicznie rozumując niemożliwe po ludzku. Ale czy Bóg daje nam nie tylko kiedy wierzymy, ale też kiedy drwimy z tego, uwaga, co może się wydarzyć w naszym życiu. Nawet gdy drwimy z tego, co ma dla nas.
Jej. Tak często się z tym spotykam, bo <clears throat> jak wiecie, pewnie na co dzień współpracuję z kobietami, bo współpracuję z firmą kosmetyczną, jest to Mary Kay, a ta firma polega na tym, że nikt nikogo nie zatrudnia, tylko po prostu zostaje się niezależną konsultantką w tej firmie, pracuje się na własną rękę i są przepiękne możliwości. Jest to amerykańska firma, od 60 lat istnieje, w Polsce od 20 lat i daje ogromne, ja to się śmieję, że amerykańskie możliwości w Polsce. I bardzo często się właśnie z tym spotykam, że my kobiety, ja sama tak miałam, drwimy z tego, co może się wydarzyć, co możemy osiągnąć, co możemy zrealizować, kim możemy się stać. Bardzo często się z tym spotykam, bo ścieżka kariery wygląda właśnie tak, to jest niezależna ścieżka kariery, że ciągle jesteś niezależna. Nawet ja teraz, która od 8 lat jestem dyrektor sprzedaży i liderem, jestem ciągle niezależna, czyli nikt mnie nie zatrudnia. I to czasami, w sensie, że ścieżka kariery, która jest taka piękna i możliwa, staje się niemożliwa po ludzku, bo zbyt piękna. I bardzo często się spotykam z tym, że kobiety reagują śmiechem. Reagują śmiechem, że to jest niemożliwe, że to jest niemożliwe w moim życiu, że to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. I jak ta Sara w tym tutaj <clears throat> fragmencie. Drwimy, nie? Czytam, co piszecie. <clears throat> Jagodzianka pisze, Pan Bóg ma czasem takie plany dla nas, że nawet nasz brak wiary mu nie przeszkadza. Pięknie właśnie to napisałaś. Właśnie o to mi chodzi, bo dla mnie to jest w tej sytuacji to właśnie piękne, budujące przesłanie. Zawsze się staram dostrzec, co tu jest budującego. Bo chociaż jest wiele w Starym Testamencie sytuacji, które by nas chciały zniechęcić, bo nie rozumiemy, buntujemy się, tak? Ale wiem, że w tych sytuacjach jest dla nas coś budującego, tylko jak to dostrzec? Jak to zrozumieć? Nie? Więc co jest tu budujące? Że Pan Bóg, jak właśnie Jagodzianka pisze, może mieć dla ciebie plan, z którego ty dzisiaj drwisz. Tak. Ja kiedy 8 lat temu zaczynałam pracować jako konsultantka w Mary Kay, tak? <clears throat> Bo po prostu zakochałam się w tych kosmetykach, że one naprawdę taką dają świetne samopoczucie, wygląd, fajne emocje, poczucie atrakcyjności, często wywołują częściej uśmiech do lusterka, często po prostu dają, nie wiem, kobiecie jakieś tam podbudowanie, choć wiadomo, że to nie jest sens naszego życia. To są narzędzia.
I gdy zaczęłam budować swój zespół, podzieliłam się możliwościami, którymi ktoś podzielił się ze mną, czyli możliwością zostania konsultantką, dołączenia do tej społeczności, dołączenia do tych możliwości. W pewnym momencie mnie sparaliżowało, bo przeraziły mnie, przestraszyły mnie te możliwości i to, co się dzieje. Czyli jakby Pan Bóg mnie powoływał do roli lidera, bo moja grupa się rozrastała, dołączały dziewczyny, które wymagały, którym w ogóle, no, słuszne jest, że trzeba było dać wsparcie, prowadzenie, tak? Pokierować, a mnie to przerażało. I doświadczyłam paraliżu totalnego, bo ta rola wydawała mi się zbyt duża dla mnie i te możliwości, które się po prostu realizowały, zaczęły mnie przerażać i ja zaczęłam właśnie prawie jak ta Sara drwić z tego, że to <laughs> niemożliwe, że to się wydarza, że to się realizuje, że staję się tym liderem, że realizuje się, wtedy jeszcze nie patrzyłam na to w ten sposób, że realizuje się powołanie dla mnie. Ja z tego drwiłam, że gdzie tam, jak dyrektor jakąś dyrektor, jakimś liderem. Bardzo długo to słowo dla mnie było. Nie przyjmowałam, tylko walczyłam. Stawiałam się i wydrwiwałam. Nie wiem, czy jest takie słowo. Jak ta Sara. Mówię to dlatego, że oczywiście każdej z nas sytuacja jest inna i każda z nas to przesłanie tego fragmentu będzie u siebie widzieć inaczej. Będziesz widzieć, do jakiej roli ciebie Bóg powołuje, a ty to na razie wyśmiewasz i odpychasz, nie możesz tego przyjąć, bo wydaje ci się to niemożliwe po ludzku, jak Sarze zajście w ciążę w wieku 95 lat. Ale tam jest powiedziane, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Jak to pięknie tu jest powiedziane. <clears throat> Czy jest cokolwiek niemożliwego dla Pana? Boże, napisz sobie to wielkimi literami. To jest najpiękniejsza afirmacja. W ogóle uwielbiam to słownictwo. Czy jest coś niemożliwego dla Pana?
Czy jest cokolwiek niemożliwego dla Pana? Wyobraź sobie, jeśli będziesz mieć takie zdanie, nie wiem, w telefonie na tapecie, w portfelu, jak otworzysz portfel, nie wiem, na lustrze sobie przykleisz, nie wiem, w sypialni, gdy otwierasz oczy, to ci się będzie pokazywać. Ja tu wymyślam, ale co będzie, co się może, jak możesz napoić się wiarą w niemożliwe, gdy będziesz obcować z tym zdaniem, które pochodzi od samego Pana Boga? Czy jest dla Pana cokolwiek niemożliwego? <clears throat> I gdy będzie ci się gdy będziesz stawała w takiej sytuacji, to ci się ten fragment tego Pisma Świętego będzie przypominać z tą Sarą. <laughs> Nie? I słuchajcie, co dalej? Dalej jest pięknie powiedziane, <clears throat> ja sobie wypisałam, strzeżcie sprawiedliwości, by Pan mógł pełnić to, co powiedział. Jest tutaj takie wybrzmiało nam. Strzeżcie sprawiedliwości, by Pan Bóg mógł wypełnić to, co powiedział. Czy nie jest to takie przesłanie? Ja tylko zadaję pytania, bo to jest to, co ja gdzieś dostrzegam, ale u ciebie może to być totalnie inaczej. Ale dla mnie strzeżcie sprawiedliwości, by Pan mógł wypełnić to, co powiedział. Czy tu nie wybrzmiewa nam, że czy od tego, czy strzeżemy sprawiedliwości, zależy nasze czy zostanie wypełnione nasze powołanie też, tak? Czyli ja wiem, że Pan Bóg może po prostu wypełniać, może nam układać tak sytuację, losy, że to się będzie wypełniać, bo nas powołał do tego i koniec, kropka. Ale czy nie jest tutaj też przesłanie, że pomagamy sobie w wypełnianiu tej roli dla nas, tego powołania dla nas, <clears throat> gdy gdzieś zachowujemy jakieś tam starania o czystość sumienia, wypełnianie sprawiedliwości? To są po prostu starania o zachowanie czystości sumienia, co wiadomo, że po ludzku, <laughs> po ludzku, ale strzeż, czyli pilnuj. Jakkolwiek ci wejdzie, ale staraj się, pilnuj, bądź na straży sprawiedliwości swojej, bo to, jak widać, może pomagać w wypełnianiu tej roli, ale <clears throat> czyli nie przeszkadzaj Panu Bogu swoimi grzechami. Ale muszę tutaj do tego nawiązać, dziewczyny, bo to jest coś, co zrozumiałam w wieku dorosłym dopiero. Wcześniej myślałam, że przykazania i tak dalej to są takie zakazy i nakazy.
Dzisiaj rozumiem, jakby fascynując się tym, jak świat został stworzony przez Pana Boga doskonale i my jak zostaliśmy stworzeni i że to wszystko jest ze sobą połączone, czyli że działa, nie wiem, że to, czym emanujesz, to przyciągasz, że dzieje ci się to, w co wierzysz, że jakby <clears throat> boska sprawiedliwość polega na tym, że jakby no, tworzysz sobie pole energetyczne wokół siebie, tak? Aurę, <laughs> mówiąc tym językiem. Tworzysz wokół siebie, to jesteś jak antena telewizyjna, że po prostu rozprowadzone są. Kiedyś słyszałam na takim świetnym szkoleniu właśnie takie porównanie, że jesteś jak antena, bo twój umysł generuje myśli, twoje myśli przekształcane są na emocje i te emocje są rozprowadzane po całym ciele i wokół ciała i one są adekwatne do tego, co jest w tobie jako źródło. Czyli dlatego święty Paweł mówi, nawracajcie się poprzez nawracanie swojego umysłu. Bo jeśli tworzysz toksyczne myśli, to tworzysz toksyczne emocje i tworzysz toksyczne pole wokół siebie. I to jest ta boska sprawiedliwość. Czyli te przykazania, które są stworzone, one nie są jako zakazy, bo nam czegoś nie wolno, tylko bo to nie jest dla nas dobre, bo to nam się nie opłaca po ludzku, bo to nie generuje świetnych emocji i świetnych zdarzeń, tak? I że ci się będzie żyć obficie i w ogóle, tylko będzie generować właśnie zżerające cię emocje, będziesz chodzącym, nie wiem, toksycznym wampirem, <laughs> przepraszam za słowo. No wiecie, co mam na myśli. Czyli ja dopiero w wieku dojrzałym zrozumiałam, że te przykazania to są wskazówki tej drogi. Ja jestem twoją drogą, drogą, prawdą i życiem. Więc strzeżenie sprawiedliwości jakby pomaga nam w dobrym samopoczuciu, czyli iście za wskazówkami pomaga nam w dobrym samopoczuciu, no bo nie wtedy nie żałujemy, nie taplamy się w jakimś tam błotku porażek, czy żali, czy pretensji, tak? Tylko po prostu idziesz przez życie w zaufaniu i wybaczeniu, i miłości. Wiem, że łatwo to brzmi, ale właśnie gdy o tym rozmawiamy, to wtedy się nam zmienia percepcja, postrzeganie i to wpływa na naszą decyzyjność, na to, jak dzisiejszy dzień spełnimy.
Nie? <clears throat> I kolejne takie, co sobie wypisałam z tego krótkiego fragmentu, że Bóg zstępuje na ziemię. I może to jest takie metaforyczne, ale mi się to tak spodobało, bo tak lubię to samo poczucie, które we mnie wstępuje, gdy sobie tak pomyślę, że Bóg wstępuje na ziemię, bo tam jest napisane w tym fragmencie, że Bóg zstąpi na ziemię, żeby zobaczyć, czy naprawdę jest tak, jak doszły go słuchy, że w Sodomie jest ten jeden wielki grzech. <clears throat> Bóg wstępuje na ziemię. I to jest metafora, bo przecież, chociaż nie wiem, no, ale generalnie podoba mi się to, żeby tak myśleć w ten sposób, że Bóg wstępuje na ziemię, żeby zobaczyć, co w twoim życiu. Wstępuje do twojego życia, żeby zobaczyć, co w nim. <laughs> <coughs> I ostatnie, kolejne, o, jeszcze Estera pisze. Biblia jest zaszyfrowaną księgą, doświadczenie i wiara pomaga je rozszyfrować. Jak pięknie. A Marysia pisze, o tak, kosmetyki są świetnie, dziękuję, że mi je poleciłaś. <laughs> Bo Marysia dołączyła niedawno do mojego zespołu. Kochane, <coughs> jeszcze jedna rzecz, która mi wybrzmiewa, że te negocjacje mi się spodobały i lubię tak z dystansem właśnie też czytać. I jakie to piękne jest przesłanie, że Bóg nie zniszczy świata, jeśli będzie w nim kilku chociaż sprawiedliwych. Czy nie jest to piękne i budujące przesłanie? Ale co o krok dalej tu można pójść? Że możesz liczyć, że ktoś będzie tym sprawiedliwym, tak? Dla którego Pan Bóg będzie jakby kontynuować tutaj nasze życie. Ale możesz też pomyśleć, okej, to ja się postaram, nie? Mówię też do siebie, bo to nie to, że taka mądra stanęła mi, nie? Mówię też do siebie, okej, to ja się postaram. Okej, to ja się postaram. Bo jeśli wystarczy Panu Bogu, nie wiem, kilku sprawiedliwych na całym świecie, nie? I dla tych kilku albo dla jednego zachowa wszystko. To mogę liczyć, że ktoś, ale mogę sama się również starać. Kochane, <clears throat> to takie dzisiaj wywody. <clears throat> Liczę na Wasze komentarze i dziękuję za te, które już są. Pozdrawiam wszystkich z powtórki, bo dajecie mi super emocje, jak piszecie, że pozdrawiam z powtórki. Wiem, że oglądacie. Cudowne to jest, że się jednoczymy w tym wszystkim i że o tym sobie właśnie tu rozmawiamy, więc te komentarze są absolutnie bardzo wartościowe i doceniam każdy. Bo nie chodzi o to, żebym się mądrzyła, bo wcale nie czuję się kompetentna, ale żebyśmy się wymieniały, co która czuje, co która rozumie, co która jak widzi. Estera pisze, to my jesteśmy przejawieniem Boga, kiedy sobie to uświadamiamy, Bóg niejako zstępuje na ziemię, I love you!
<laughs> Przepięknie to napisałaś, dokładnie. <laughs> Kiedy sobie to uświadamiamy, Bóg niejako zstępuje na ziemię. Kochana, dziękuję bardzo serdecznie za Twoje komentarze, za Wasze komentarze, dziewczyny. Miejcie wspaniały dzień. Niech te słowa, te fragmenty tutaj, te przesłania w Was owocują i nieście dalej. Nieście dalej. <clears throat> Całuję i pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. A coś mi się wydarzyło, że nie mogę wyłączyć telefonu. Ale numer. I co teraz? A tu, dobra. Pa. <laughs>